Motorpal.
Chodź, Szanaja.
Chyba trzeba osłonę zdjąć najpierw. <laughs>
Ja tak szybko to nie będę. Fajnie, że zrobiłeś taki wyższy ten.
No.
To ja tu w moim wieku przyjdę, se usiądę, posiedzę. Na sąsiadów popatrzę, jak chodzą sobie. Ja tu muszę posprzątać, pozamiatać. Dobra. A masz dla mnie miotłę nową?
Mam dwie.
Bo wczoraj chciałam odlecieć i się połamała.
Tamten.
Szanaja, wracaj! Miałaś, miałaś siano roznosić koniom, a nie gnój na dwór. Nic jej nie mogę wychować.
Szanaja, chodź, masz kocyk. Masz kocyk, chodź. Nie daję, daję dużo sznurka do, do, na jedną belę, bo później Agnieszka i tak go wszystkie wykorzystuje do, do haftowania, do cerowania. Także nic się nie zmarnuje.
Chodź, Szanajka, będziemy rozwijać.
Zobacz, już Torina wyżera to belę, Agnieszka taka pyszna. I Olaf już się pcha tutaj. Tak w sezonie to z tysiąc bel trzeba rozwinąć. Także pół życia trzeba spędzić na rozwijaniu bel. Agnieszka, zobacz, jak się zajedają krówki i cielaczki. Koniki i źrebaczki.
Nawet się jeden schował pod tą kiszonką. Pani Justyno z Ciemnoszej przedstawiamy oto sułtan. Byk rozpłodowy. Poznaje pani? Hello, pozdrawiamy!
Dobra.
Idziemy drzewo żnąć. Szanajkę bierzemy? Szanaja idzie z nami?
A jakie drzewo przyciśnie?
No to ja tam zakopany z pieskiem, wezmę ją na ręce.
Dobra. Agnieszka, śnieg ci wypada w folii.
Tu nie śnieg.
Szemaja. No i gdzie ty to ciągniesz? Tam się ciągnie. I jeszcze trochę niewychowana jest. Szemaja!
Uele. Oleju poszło.
Gdzie masz hełm?
Chem ten niemiecki?
Nie, ten kask taki.
A do czego?
Na głowę.
Tam siekierka jest, Agnieszka, to weźmiesz.
Siekierka?
Czy to weźmiesz gałęziówkę? Masz.
A co ja mam robić tą siekierką?
Ci poostrzę trochę, jo?
Bronić się przed tymi? Przed wampirami i wilkołakami pewnie.
Oj, jaka ostra. Masz pilniki, weźmiesz, a ja resztę zabawek i ruszamy w bój.
Mhm.
Benzyny nie będę brał, bo tam jedna suszka tylko jedna została w lesie. Dwie fanki.
Dwie fanki?
O, jedna fanka kompensa.
O, <laughs> to tak, to fajna dziewczyna.
Druga fanka też kompensa. <laughs> Jakby co, to ja nie widziałem tych listów. <laughs> Mamy sześćdziesiąt hektarów lasu. Same suszki dorodne. Można rżnąć, a rżnąć. Tutaj dąb stuletni rośnie, Bartek się nazywa. Bartłomiej.
No to jest podwójne.
Siostry bliźniaczki. Dziadek kiedyś szczepił.
To jest szczepione drzewo i tutaj są...
Na jednym drzewie są malinówki, a na drugim krąselki. Dziadek kiedyś wszystko szczepił. Tam <laughs> co miał pod ręką.
Teraz też by się szczepił od koronawirusa, żeby żył.
Tu mam po dziadku kluczyk z frontu, dziadek przywiózł.
Idź, w froncie. O, o, o.
Tu mamy dęby, ale to na materiał budowlany będą. Kiedy będziemy schody robić, czy poręcze, czy altankę.
To nie są dęby. Zaznaczam, to nie są dęby. Sprostowanie. Sprostowanie na końcu odcinka.
Klon to jest tak zwany dąb amerykański. A tutaj rośnie ta sekwoja sucha.
A to ty tą chcesz wsiąść?
Dziadek ją posadził, jak coraz, zaraz jak z frontu wrócił.
W pięćdziesiątym czwartym.
Posadził.
Jak ją będziesz kładł?
Żeby...
Dobra, mniej gadaj, więcej rób. Jak będziesz ją kładł?
Agnieszka, a w którą stronę, twoim zdaniem, w którą stronę pójdzie?
Moim zdaniem?
No.
Moim zdaniem to na chlewy Zbyszka.
A moim zdaniem to ona wcale nigdzie nie pójdzie, tylko się położy. <laughs>
Gdzie mam stanąć?
Teraz tu gdzie stoisz, dobrze stoi. Od
Ale żebyś mnie nie trafił.
czym? Motor pal.
Chodź, Shania.
Chyba trzeba osłonę zdjąć najpierw. <laughs>
Ja tak szybko to nie umiem uciekać, opowiedz mi, gdzie mam stanąć.
Tam gdzie stoi.
A czemu nie kazałeś mi pastucha zwinąć? No zobacz, co zrobiłeś.
Nic, pastuch tak leży.
Ja myślałam, że ona pójdzie tak, w kierunku domu Zbyszka.
Nie no, dom to drogo kosztuje.
A idź ty.
Nie można do domu.
Teraz będziesz reperował ten pastuch.
Teraz użnę ci ze dwa pieńki takie, to się stolik zrobi.
Jaki stolik?
Do grilla.
Fajnie, że zrobiłeś taki wyższy ten.
No.
To ja tu w moim wieku przyjdę, se usiądę, posiedzę. Na sąsiadów popatrzę, jak chodzą sobie.
Bez roboty. Czekaj. Tam ta siekiera, co Agnieszka gałęzi obcinała w lesie, to była y, gałęziówka dziadkowa, to tatowa siekiera do Szczepana. Jak się siekierę dobrze poostrzy, tylko pilnik musi być trójkątny odpowiedni.
Czemu?
No bo okrągłym to nie poostrzysz.
No ale są takie płaskie pilniki.
Płaskiem to tam nic z tego, musi być trójkątny, on jest i do siekiery, i do piły dobry. Ale ja do piły to nie mam siły. Do kosy nie charoszy, a do rąbania jak w sam raz.
O, to rąbacz. O kurde, ty mnie nie strasz, bo ja zacznę się jąkać.
Zobacz jak idzie.
A daj mi spróbować.
Proszę bardzo.
Mogę ja?
No pewnie, że możesz, ale połóż najpierw siekierę.
Idź tam.
Bo już ja trochę, wiesz, ją przytępiłem. Ale nie tak, bo ząbek złamiesz.
Idź tam, ząb. Ciekawe, czy ja trafię w ogóle ten pieniek. O, lipa.
Pewnie jakiś sękiem mi tu postawiłeś.
Tak.
To. Wiesz co?
Daj teraz ja.
Ja jednak kariery nie zrobię w rąbaniu.
Czekaj, położę, bo stępiłaś.
Ale rozrąbałam.
No dlatego, że ci położyłaś ten. Zobacz, teraz jak od razu położyłem, to zobacz, od razu rąbię. Widzisz?
Dobrze nam dziadek tego drzewa przywiózł, to tak masz co rąbać.
To już do dziadka dzwoni, powie, że Jarek porąbał. W takim tempie to dziadek nie nadąży wozić, jak ja rąbię.
Porozwalałeś moją konstrukcję całą. Zima ogólnie, wszyscy mówią, że rolnik zimą odpoczywa. To są bzdury, wierutne kłamstwa i pomówienia. Rolnik cały czas ma robotę. Czy jest to zima, czy lato, czy jesień, czy wiosna. Walić drzewo głowy.
My przez jeden dzień z Agnieszką to na dwa lata drzewa narąbiem.
Tak? No widzisz, Agnieszka to słaby zawodnik jest. Ja sobie ustawię to. Odsuń się. Proszę się odsunąć. Wszyscy. Uuu. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze mam? Tu rozwalić, tu rozwalić. Gdzie jeszcze?
O.
Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze?
Agnieszka to w lesie wychowana. Ona mnie nauczyła rąbać <laughs> i rżnąć.
Co ja cię nauczyłam?
Ja to piły nie miałem nawet, jak Agnieszka tu przyjechała do nas. Miałem to od się do się.
Do czego ci piła?
Twoja moja.
Aż pies się śmieje z ciebie.
Dobra. Jedziemy po następne pieńki.
Jedźcie.
Pal Ursusa, jedziemy.
Teraz mogę ten. Mogę jechać z siekierą na zabawę.